Cześć, witam Was wszystkich na naszym kanale. Dzisiaj będzie film o oczku wodnym, a dokładnie stworzyliśmy kolejną strefę w naszym oczku, strefę bagienną, typowo dla roślin owadożernych. Możecie tutaj zobaczyć na pierwszym planie, są tutaj dwa gatunki kapurtnic. No to tak jak już wspomniałem, wspomniałem, kapurtnice są to rośliny owadożerne. Wymagają one ziemi kwaśnej od trzech do czterech i pół. Co Wam jeszcze mogę o nich powiedzieć? Takie roślinki nie podlewamy zwyczajną wodą, musi być to najlepiej woda destylowana, gdyż wszystkie substancje odżywcze czerpią sobie właśnie z tego, co upolują, czyli jak jakieś tam owady sobie wejdą do tego dzbanuszka, o, wtedy on się zamyka i roślinka sobie tą swoją ofiarę zjada, przez co też właśnie czerpie składniki odżywcze. Tutaj już jednego osobnika upolowała, właśnie padł, za chwilę go pewnie pożrę. Tak to wygląda, moi drodzy. Ofiara leży trupem, nawet się nie rusza, także pierwszą już mają na swoim koncie. <laughs> Żarty żartami, już Wam mówię, jak tutaj przygotowałem te podłoże dla naszych kapurtnic, a mianowicie widzicie tutaj tym korzeniem jest oddzielone, oddzielona ta strefa od reszty oczka wodnego. No i na sam spód e, tradycyjnie poszedł żwir, takie większe e, frakcje. Na górę sypaliśmy torf kwaśny e, o odczynie od trzech do czterech i pół, wymieszany z perlitem. I do takiej mieszanki posadziliśmy te nasze e, kapurtnice. Zobaczcie, jak się fajnie, egzotycznie prezentują. No tutaj z tej lewej strony jest, e, mają dość mokro, no zobaczymy, jak sobie będą radzić e, w takich warunkach. Generalnie ta roślina rośnie na bagnach i takie bagienko staraliśmy się im stworzyć. E, co ciekawe, jest to roślina, e, która sobie powinna w polskich warunkach przetrwać zimę.
No zobaczymy jak będzie, to Wam powiem na pewno w przyszłym sezonie, czy one nam sobie tutaj przetrwały, czy też nie. W planach mamy jeszcze zakup innych roślin owadożernych, takich jak rosiczki. No zobaczymy. Na razie mamy tutaj małe kijanki, nie chcemy tutaj grzebać, ale jak coś, no to właśnie tutaj w tym miejscu stworzymy takie drugie bagienko, w którym byśmy te rosiczki sadzili. No generalnie nasze oczko jest <laughs> w ogrodzie egzotycznym, nie w polskim takim typowo ogrodzie, tylko w ogrodzie egzotycznym. Już fajnie się tutaj roślinki budzą do życia, fajnie zaczęły rosnąć. Tutaj mamy kolejny egzotyk, jest to Thalia dealbata. Taka kanna, tylko że wodna, fajnie sobie kwitnie. Oczywiście przy oczku nie można, nie mogło zabraknąć kolokazji, tak zwane ucho słonia. One sobie tworzą takie ogromne liście w sezonie, ale to już zobaczycie na następnych filmach. Tutaj czerwone banany Maurelli. Szczaw. Z tyłu mamy miskanta olbrzymiego, który tworzy nam takie fajne tło. Różne gatunki funki. I tak nasze oczko się prezentuje na ten moment. Oczywiście lilie wodne już też zaczęły fajnie wypuszczać. Tak to wygląda. Tutaj mamy odnogę z tego oczka. Tutaj również są lilie. Pałka wąskolistna. I tak wygląda te nasze oczko wodne. Tutaj Wam pokażę jeszcze kolejną ciekawą roślinę. Jest to orontium wodne. E, mamy je trzeci sezon. Dopiero teraz fajnie zaczęło rosnąć. No i jak możecie zobaczyć, też kwitnąć na taki żółty kolor. Dość ciekawie to wygląda. Generalnie tak w roli podsumowania, no oczko już zaczyna fajnie wyglądać. Sezon rozpoczęty. Także jeszcze wszystko to bardziej zarośnie i myślę, że no, że jest fajny efekt takiego oczka. Każdemu polecam mieć oczko w ogrodzie. Jest to taki troszeczkę no, odłam natury we własnym ogrodzie, także fajnie to wszystko wygląda. No woda nie jest w tej chwili najczystsza, ale to też w wyniku tego, że żeśmy w tym oczku dość trochę grzebali, więc siłą rzeczy się ten wszystkie, ten cały osad uniósł i dlatego też ta woda nie jest najczystsza. Tak się to nasze bagienko prezentuje z drugiej strony. Widzicie tam teraz u góry za konarem. No zobaczymy właśnie, jak te kapurtnice będą rosły. Fajnie karpiki koi tam pływają. No generalnie jestem bardzo zadowolony z tego oczka.
Jeśli Wam się podobał ten materiał, no to oczywiście zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału. Na pewno będzie jeszcze kilka filmów w tym roku z naszego oczka. No i wiadomo sprawa, z naszego całego ogrodu egzotycznego, bo to jest taki główny trend na tym kanale, czyli rośliny egzotyczne. No ale jak widzicie, w oczku też nam egzotyków nie brakuje. Więc to tyle. Trzymajcie się, no i słyszymy się w następnym filmie. Hej!